Michał, po raz pierwszy przejechałeś cały wyścig cross country bez dubla. Jak to smakuje?
No to była, to było moje marzenie. <laughs> Nieważne, że ostatni, ale dojechałem. E, na tej trasie myślę, że przejechać cały wyścig, e, to już jest coś, no. To nie jest tak, że sobie przyjedziesz z marszu i powiedzmy przelecisz tę trasę, bo myślę, że większość by szła z buta albo się zastanawiała, co tu się dzieje. Więc e, pogodzenie pracy z treningami jakimiś tam i zmierzenie się z najlepszymi zawodnikami w Polsce, no jest bolesne.
Co takiego zrobiłeś w tym sezonie, że, że jedziesz szybciej i mocniej?
Co zrobiłem?
Czy może każdy po prostu kolejny sezon masz szybszy i mocniejszy?
Wyluzowałem się. No nie, wiesz co, wyluzowałem się bardziej, e, nie skupiałem się na tym, że muszę jakieś tam miejsce zająć. Po prostu jechałem swoje, zwłaszcza na tej trasie nie można przecenić swoich umiejętności, bo no skończyć można w szpitalu. E, no i co, no trzeba jechać swoje, nie, nie podpalać się. Jeżeli ktoś jest mocny, to będzie walczył na każdym odcinku. Ja się skupiłem na tym, żeby przejechać bezbłędnie. Zdarzały się błędy oczywiście, jak widziałeś na filmie. Korzeń niepodjechany, chociaż na ostatnim kółku. E, wiesz co, te, jak sędzia mi nie pokazał kartki, to dostałem skrzydełek.
Ścipaj w oczy sól, co? Pod
<laughs> I wtedy wiedziałem, że już marzenie się spełniło, że przejadę. To jest mój chyba piąty wyścig na pierwszym, e, na pierwszych zawodach, że tak mnie zawiło. Ja to byłem pierwszy raz, to była moja w ogóle pierwsza trasa e, cross country, zderzenie ze ścianą.
cross country?
E, Bogdan Czarnota mnie na trzecim kółku w połowie przeszedł chyba, dokładnie tam z tyłu, więc się cieszyłem, że już koniec.
A dzisiaj się cieszyłeś odwrotnie, dzisiaj się cieszyłeś, że jedziesz dalej.
Później... Tak, a teraz się cieszę, że przejechałem całe, jestem bardzo zadowolony z tego powodu. Teraz będę kibicował mojej córce, oczywiście wszystkim, wszystkim kamykom, nie?
E, Michał, powiem ci, że tak mi przyszło do głowy, że przeszedłeś ogromną drogę, jeśli chodzi o kolarstwo. Przypomniało mi się, mniej więcej chyba osiem albo dziewięć lat temu nagrałem z tobą rozmowę w Kozienicach na finale Poland Bike'a, nie?
O.
E, prostych dzisiaj ma-, maratonów, gonek takich po, po prostych trasach, a dzisiaj startujesz i ukoń-, kończysz naj-, najtrudniejszy wyścig cross country w Polsce prawdopodobnie, jeśli chodzi o trasę.
Najcięższe. O, najcięższe. No, chociaż tam jeszcze Jelenia Góra, nie umiem się przełamać. Musiałem tam pojechać, więc tydzień, dwa pojeździć, poćwiczyć. No, dla nas najgorsze jest to, że jak się nie jeździ czegoś takiego i później jeździsz na taką trasę, no to ja mam w głowie to, że jestem sam w pracy i nie mogę popełnić błędu. Jak, jak się połamię, to mam problem, tak? Więc no, blokuje mnie to konkretnie, ale tak jak mówię, no, z każdym e, rokiem jest coraz lepiej. E, no co, no mogę powiedzieć, musisz spróbować, o.
I zachęcamy wszystkich.
Jeszcze raz?
Zachęcamy wszystkich do cross country.
No, zachęcamy, tak, zachęcamy tych, co chcą spróbować w ogóle w X C, takiego prawdziwego X C, to Tak jak mówię, na Mazowszu Puchar Mazowsza, a Puchar Polski zupełnie co innego, ale trzeba spróbować, żeby wiedzieć, z czym to się je.
Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki.